Witam, jestem pckstyle, a to jest Five Nights at Freddy's 1. Czy ja muszę dodać tą jedynkę? Chyba nie muszę. Czy muszę? Dobra, jak nie muszę, to i tak będę dodawał pewnie. A to mamy pozdrawiam YouTube'a, pozdrawiam Twitcha i zaczynamy. W tej nocy Freddy się aktywuje. Ale jest na... Freddy jest ustawiony na 1.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Około.
Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Doprawdy?
I'm not implying that they died. That's not what I meant.
Tak, wszyscy ci wierzymy.
Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Gdzie jest Chica? A w kuchni.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Już skreślam.
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Do zobaczenia po drugiej stronie. W ogóle, to ja tam mówiłem, że Freddy jest ustawiony na 1. Bo w sumie może ktoś nie wie, jak działa inteligencja w ogóle we FNAFie. Może poza technicznymi. Otóż, tak upraszczając, inteligencja oparta jest na losowaniu liczby. Nie, jest na podstawie losowania liczby. I jeśli wylosowana liczba jest niższa lub równa poziomu inteligencji animatronika, to wtedy animatronik może się ruszyć. A jak jest większa, no to się nie rusza. Normalne. Chyba zrozumiałe. No jak Freddy i te liczby są losowane co jakiś czas. Nie, w przypadku Bonniego i Chiki to jest około co 5 sekund. Nie. To jest około co 5 sekund. W przypadku Freddy'ego to jest około 3 sekundy.
A w przypadku Foxy'ego... W sumie akurat tutaj nie wiem, jak to działa. Znaczy wiem, ale... Okej, Chica się cofnęła. Tylko wiem, że jest tutaj gdzieś ukryty licznik, nie? Że jak się podnosi kamerę, to ten licznik jest ustawiany losowo do jakiejś tam wartości. Tylko Chica, jak masz już się pojawić, to się pojaw. A nie kurde bawisz się ze mną w kotka i kurczaka. Więc wracając, jak się właśnie podnosi kamerę, to wystarczy, aby zatrzymać Foxy'ego. Chyba dźwięk tego easter egga się zaciął. Dzięki, Chica. No. Pizza? Dobra. Ej, nie no, ale tylko Chica się rusza w tej nocy? Czy tak się akurat wylosowało? Ta, i właśnie taki też jest minus tego, że mają niską inteligencję, bo długo, kurde, stoją pod drzwiami. Znaczy wiecie, względnie długo. O, i Bonnie się ruszył, czyli muszę uważać na Freddy'ego. Bonnie tu, Chica tu, okej. No i tak samo Freddy. Też są losowane liczby, ale może on się tylko poruszyć, kiedy się nie patrzy na kamerę. Chica w kuchni, dobra, to wiem. Bonnie w tym, dobra. I nie wiem, czy coś mogę jeszcze dodać. O, Freddy! Puszczę cię może o 5, bo i tak nie dojdziesz do mnie.
Okej. Ej, dobra. Ej, kurde, ale poza tym, że Chica się kręciła tutaj długo, to dobrze mi idzie ta noc. Może zaraz wykraczę. Okej, Bonnie pod drzwiami, to już wiem, kogo mogę się spodziewać. Czy Chica jest w kuchni, czy... Nie, tak, Chica jest w kuchni. Czy tylko Foxy'ego, Bonniego mogę się spodziewać. Okej, chyba Chica wyszła. Okej, to mogę Freddy'ego puścić. Samopas. Nie panikuj. Jest piąta, jest 20%. Chica w kuchni. Dobra. Tylko Bonnie. A, w korytarzu. Nie dam ci się ruszyć. Nie no, kurde. Trzecia noc mi lepiej poszła niż druga. Co to jest? Co to ma znaczyć? Hej, hej, hej. Brawo ja! To widzimy się w czwartej nocy, kochani.